Siemano mordy, witajcie w kolejnym odcinku na mojej kolejnej strony TwoRest. Witam was bardzo serdecznie w odcinku finałowym z live'a o pięćdziesiąt złotych PaySafeCard. Jeśli jeszcze nie oglądaliście live'a i nie wiecie, o co chodzi, to bardzo was serdecznie zapraszam. E, odcinek finałowy, w której mamy Stasio Lexa, Mika oraz Antka. E, zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Dobra chłopaki, witaj, witam was w finale.
Cześć, cześć.
Witam.
Idziemy na y, parkour. Finał jest parkour, idziemy na poziom pierwszy, chodźcie tutaj. Klika, klikamy ten poziom, ja z wami sobie zagram, żeby nie było nudno. A jak ja wygram, to nikt pieniędzy nie dostaje. <laughs>
Nie. Ale już idziemy?
No tak. Są takie fa...
No nie mogę, tyle chwilę.
A. Nie zasłaniacie.
Są takie fajne mapy. Ej, czekaj, bo ja w chmurę weszłem i nic nie widzę. Dobra, będę za wami szedł.
Technoblade.
E, jak?
No biegnij, Technoblade. Przez Technoblade'a zginąłem.
Jak to coś tam skoczył? Aha. Ogólnie to... Y, będą trzy rundy. Y, ben, kur... Ej, tu się nie da wejść.
Aha.
Jak ja spadłem? Jestem na początku. Dobra, nieważne, ja tak nie, ja i tak nie gram o nic. Będą trzy rundy. Yy, I yy, pierwsze miejsce dostanie trzy punkty, drugie dwa punkty i trzecie niestety tylko jeden. Zobaczymy, jak komu się uda to wygrać. No nie, no co ja gram?
Uspokój moje pięćset pingu.
<laughs> Ja za dobry w parku...
Proszę.
Ja, ja za dobry w parkura nie jestem. O nie.
No kurde.
No jak to?
Technoblade, sio stąd.
Jezu, jak w ogóle włączyć ten czat? O! Nie wkurza już ten czat. Dobra, mordy, kto tu wygra? Jestem bardzo ciekawy. A tak jak wygra, to na bank na Fortnite'a da, ten, da tą kaskę.
Cofa, cofa strasznie.
Nie, nie wiem.
Skacz, skacz, skacz.
Mnie, mnie nie cofa w ogóle, mnie nie cofa.
Uda się.
<laughs> Ale łatwo, ja pierdzielę. Ej, bo ja mam następny poziom.
Spadłem,
Ale łatwo. Siema.
Jak ja mogę wyjść z tego? Dobra, będę was oglądał. Kto jest, najdal- kto jest najbliżej? Znaczy, no, najbliżej wy- zwycięstwa.
Ja już jestem na kolejnej mapie.
Ty już jesteś na kolejnej mapie?
No.
Antek nam odpadł, bo nie mógł przejść pierwszego. <laughs> Więc wal o pięćdziesiąt złotych walczy tylko Stasiolex i Mik. Stasiolex trzy punkty, Mik dwa punkty. Dobra panowie, gdzie jest Mik?
Czekaj, yy, ja już wchodzę.
Dobra, no to dawajcie. Start.
Ej, czyli w sumie jak ja teraz wygram, no to wygrałem, tak?
Mhm.
No tak.
Musisz, musisz to Mik dać radę. Chyba że jakby był... Czekaj, czekaj. Bo nie wiem, jak ja mam to prze-, aha. Chyba że po prostu... Jak... Dobra, jakoś to nie wiem, zobaczymy. Ja, dobra, ten level jest też ciężki. A czy tamten był łatwy? O, ale to są checkpointy, dobra, git.
O kurde, tu jest ciężej. O nie.
Ja pierdzielę. O.
Czemu mnie nie to... O.
Cofło mnie.
Jak ja... Dobra, nie ma szans. Jeśli chcecie więcej parkura, piszcie w komentarzach, będzie więcej.
Co tam jest?
Przeszłem.
Co? Aha.
<laughs>
No nie no, a myślę, że... No to Mik, ale nie no, jeszcze będziesz miał szansę, spokojnie.
Tylko że ja już mam sześć punktów i jak on teraz dostanie ten dwa, to i tak ma cztery, nie?
Spokojnie, spokojnie.
Nawet jakbym dwa dostał, to bym i tak wygrał.
Ale jeszcze jest ostatnia runda za... Y, o kurde, czekaj. Y, i...
Ale to i tak on wygra.
Ale ostatnia runda... O, przeszedłem. Dobra, trzeci poziom, chodźcie panowie. A dobra, runda finałowa. Ja, y, ten kto wygra, pięć punktów. Drugie miejsce, trzy punkciki. Dwa punkciki, dwa. Dawajcie, start. Ja za wami biegnę.
Dobra, za pierwszym razem to zrobię.
A jak Mik już spadł? O nie, ale żem to spierdzielił.
Nie.
Mik, dawaj, dawaj Mik. Masz jeszcze szansę wygrać.
Za drugi razem.
Seventy-five years later.
Chłopie, Mik był na końcu i spadł.
Ale...
Jeszcze nic nie widzę.
Bo mnie, bo mnie cofło.
Nie wiem, co, nie wiem, co wam się dzieje. Ja mam zero lagów.
Dziękuję, że mnie cofnął Minecraft. Dzięki. Zbawiony Minecraft. Kurwa. A teraz mnie nie cofnie, tak?
<laughs>
Idź. Ej, nie działa. Ej, pomoc. Ej, pomoc. Na wodzie jestem u mnie.
No nie! Byłem na ostatnim skoku!
Przegrasz.
Pyk.
Idzie po ciebie biała śmierć.
To, nie, TwoRest to przejdzie, TwoRest to przejdzie.
Moi drodzy, ostatni skok. Nie! <laughs> Nie! Tam się nie da wskoczyć! Tam się nie da!
Boże, czy ty to widzisz?
Ej, wiecie, gdzie ja przed chwilą byłem?
Pod mapą.
Cofło mnie! Dziękuję, gro.
Nie, na ostatnim skoku byłem przed chwilą.
A.
I coś się nie pykło, nie?
Nie, doskocz, doskoczyłem, ale mnie cofło.
Cofło mnie.
Nie. Mam to w dupie.
Nie.
Stasiek ma ostatni skok.
Zrobił to.
Liście piach.
Stasiole, Stasiolek wygrał.
Wygrał.
<laughs> Ja pierdzielę. Ale że ja tego nie umiałem przejść. Godzinę, żem to przechodził. Ja pierdzielę.
Dobra.
Dobra, gratulacje Stasiolex. <sighs> A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, moi drodzy. Pamiętajcie oczywiście o zasubskrybowaniu kanału, za zostawieniu łapeczki w górę, a ja się z wami żegnam, bo naprawdę już jestem taki czwarty odcinek pod rząd. Narka. A do Stasioleksa właśnie leci wygrana.